Dzień dobry kochani, nie chcę Was za bardzo straszyć, ale jak widzicie jestem bez makijażu, bo właśnie wybieram się na zabieg ponownie do Sense and Body Spa. Zresztą już Wam opowiadałam o tym. Będę robić coś na twarz, będę robić coś na dłonie. Jestem właśnie przed basenem, przed budynkiem basenu Wodnik, także spadam, żeby Wam tutaj za bardzo, tak jak wspomniałam, nie straszyć i odezwę się do Was już później. Jak widzicie, jestem już w domu, szybki prysznic, ogarnęłam włosy, makijaż, przebrałam się i znowu wychodzę. Jadę teraz na spotkanie z moją znajomą, idziemy na kawę. Po drodze muszę jeszcze wstąpić do weterynarza i na chwilę podjechać do banku, a jak tylko wrócę do domu, to opowiem Wam, jak tam moje wrażenia po wizycie w Sense and Body Spa. Jestem ciekawa, czy zgadniecie, czy jestem zadowolona, czy nie jestem zadowolona, jak to wszystko wygląda. No ale dobra, teraz zmykam i widzimy się za chwilę.
And I'm getting there. Yeah, I'm getting there. Lately I've seen you on television. Yeah, it feels like I'm watching you from a prison. A prison. And I want to hold myself in my own arms at night, but I'm moving on. Yes, I'm moving.
I jesteśmy już razem!
Tak?
Tak?
Buongiorno.
<laughs>
Buongiorno, jesteśmy razem teraz.
Jesteśmy razem teraz, po południu.
Dlaczego?
Dlaczego?
Ile czasu ty nie widzisz dla mnie?
No kilka godzin od rana.
Kilka godzin.
No kilka godzin od rana.
Nie kilka czasu.
Trochę czasu. Tak? Za mało.
Na rano.
<laughs> Oj, coś mi fokus nie łapie. Czekajcie. Jestem, dobra. Słuchajcie, jedziemy teraz do centrum, do Spacca Napoli, bo musimy kupić kawę. Skończyła nam się kawa, także trzeba zrobić zapas kimbo do domu.
Kimbo. Caffè Kimbo.
Zaraz wam pokażę, jaką kawę kupujemy, bo często się o to pytacie, a ja wam często pokazuję. Także jeszcze raz, żeby nie było, jedziemy po kawę.
You're so troubling, and I must find my way to make this stop. Stop. Yes, I'm stumbling, but I will find someone to raise me up. Up. Running around like I don't know directions.
At home like I don't feel affection. Ooh, and everyone's right.
Bardzo proszę, kawa kupiona. To jest właśnie kimbo, tak, które my używamy.
Va bene? Caffè Kimbo.
Zawsze się o nią pytacie, więc teraz widzicie co jak.
To jest bardzo dobre caffè.
Najlepsza chyba z tych wszystkich, które pijemy.
Molto, molto buono.
I słuchajcie, bardziej delikatna niż Lavazza, więc jeżeli poszukujecie dobrej kawy do kawiarki, to polecamy Wam tą. A wieczorem w naszym domu takie dzieją się cuda. Na początek pasta z jajka, pasta jajeczna. Nie wiem, jak wy robicie, ale ja zawsze dodaję oprócz majonezu łyżeczkę musztardy, wtedy ten smak jest taki bardziej ostry. No, także zabieram się za mieszanie i gotowe! A tutaj widzicie cebulkę, którą właśnie podsmażam z jałowcem, z zielem, liściem laurowym, goździkiem, bo zaraz będę robić smalec z białej fasoli. Szybko, prosto i smacznie. Smalec gotowy, wystarczy go teraz przełożyć do słoika na całą noc do lodówki i będzie jutro już na kanapki. Koniecznie wypróbujcie, bo jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. No i nie taki kaloryczny jak prawdziwy smalec. Jesteśmy już w domku, a Max w tej chwili rozmawia w salonie przez Skype'a z Enzo, który już za chwilę wróci też tutaj do Warszawy ze świątecznego wyjazdu do swojej rodziny. Natomiast mam chwilę, żeby z Wami porozmawiać i tak jak wspominałam wcześniej, opowiem Wam teraz, jakie są moje wrażenia po dzisiejszym pobycie w Sense and Body Spa. Może opowiem Wam też, jak wyglądał mój pobyt, bo tego nie mogliście zobaczyć. Na początek manicure, z którego nie do końca jestem zadowolona. Co prawda wrzuciłam zdjęcie na Instagram, mogliście zobaczyć też wcześniej, jak ten manicure wyglądał. A dlaczego nie jestem zadowolona? Spodziewałam się zupełnie czegoś innego i może jakość tego lakieru nie jest za bardzo taka, jakbym chciała. Mam wrażenie, że porobiły się smugi. Zdobienie też nie do końca mi odpowiada. Natomiast pani, która wykonywała mi ten manicure bardzo profesjonalnie, bardzo dokładnie. Co prawda poprosiłam ją, żeby nie skracała mi paznokci, a ona mimo wszystko i tak mi je opiłowała i zrobił się ich taki kształt bardziej okrągły, który no właśnie nie do końca mi odpowiada, także będę musiała się zająć paznokciami, myślę, jutro. Natomiast najpierw zrobiłyśmy manicure, potem poszłam się przebrać, pomalowałyśmy paznokcie, żeby sobie schły spokojnie i żebym niczego nie pobrudziła, nie poszarpała, nie zahaczyła nigdzie. I poszłam na zabieg na twarz, z którego tutaj właśnie jestem bardzo zadowolona.
Najpierw oczyszczanie, później miałam zrobioną analizę, badanie skóry. Okazało się to samo, co już wcześniej wiedziałam, czyli mam skórę mieszaną, bardzo wrażliwą, gdzieś tam już pojawiają się te naczynka tutaj w tej okolicy, o których też wiem, na przykład tutaj. No, przygotowana skóra, a następnie nałożyłyśmy kwas ferulowy, który delikatnie złuszcza skórę i co ważne, tego złuszczania później w kolejnych dniach nie widać. Także nie trzeba się obawiać, że pojawią się jakieś suche skórki, coś tam będzie się na tej twarzy działo, kosmetyki też nie za dobrze będą wyglądały. Także nałożony został ten kwas ferulowy. Jedyny problem z tym kwasem jest taki, że on niestety mocno śmierdzi i może tutaj przeszkadzać właśnie w okolicy nosa, na moją twarz, na szyję i na dekolt. W trakcie, kiedy ten kwas był zaaplikowany na moją skórę, pani kosmetyczka wykonała mi masaż karku, masaż tutaj barków, dosyć mocno i zaczynam go teraz już odczuwać. Ja też poprosiłam o taki mocniejszy z tego względu, że w ostatnim czasie dużo siedzenia przed komputerem, stresu i całej reszty, więc tutaj wszystkie te mięśnie miałam dosyć mocno spięte. Więc tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie moja zasługa, nie dlatego, że pani kosmetyczka coś tam źle zrobiła, nie, nie, nie. Zaczynam odczuwać po prostu, gdzieś tutaj mnie delikatnie boli. Natomiast co jest fajne, to to, że kwasu ferulowego nie zmywamy neutralizatorem, więc zaraz po tam kilku minutach zaaplikowana została maska z wysokim stężeniem witaminy C. I tutaj pojawił się taki delikatny efekt szczypania, zwłaszcza w okolicy czoła i tutaj przy nosie, gdzie mam skórę bardziej wrażliwą. Później wszystko zostało zmyte. Sam zabieg jest takim zabiegiem bankietowym, czyli czymś, co wykonujemy przed jakimś wyjściem lub też chcemy uzyskać szybki efekt i efektem tego zabiegu jest rozświetlenie, które pojawiło się natychmiast. Oczywiście później miałam zaaplikowany krem pod oczy, primer taki lekko koloryzujący marki Dermalogica. Zresztą ja już Wam wspominałam, że w tym salonie stosowane są do zabiegów wysokiej jakości kosmetyki, kwasy na przykład Sosderma, a właśnie Dermalogica, Dr Hauschka, naprawdę bardzo dobre kosmetyki. No i tak jak mówię, nie pojawiło się u mnie żadne ściągnięcie. Do tej pory czuję, że ta skóra jest gładka. Zobaczymy, jak będzie w najbliższych dniach. Zalecenia po zabiegu to oczywiście nie mogę teraz stosować przez najbliższe 10 dni żadnych kosmetyków, które zawierają witaminę C.
ani jakieś takie mocne stężenie innych składników aktywnych. No wiadomo, po kwasach nie wolno się opalać, a najlepiej zrezygnować też z basenu. Ja na szczęście tego nie robię, więc tutaj się niczym nie przejmuję, no i wysokie filtry. Także podsumowując całość, powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, jeżeli chodzi o zabieg na twarz, nie do końca o manicure, ale na to da się przymknąć oko. Natomiast podsumuję moją całą wizytę również w tym salonie. I muszę Wam powiedzieć, że tak, po pierwsze atmosfera jest naprawdę bardzo fajna. Po drugie widać ten profesjonalizm w osobach, które tam pracują. I tak jak byłam bardzo zadowolona z masażu, tak jestem też zadowolona z zabiegu. Rozmawiałyśmy o różnych kosmetykach, a wykonana wcześniej była ankieta, gdzie wszystko dokładnie musiałam zaznaczyć, opisać co i jak, czy nie ma żadnych przeciwwskazań, czy nie jestem chora na nic, no i takie podstawowe rzeczy, które powinno się wykonać zawsze przed właśnie takim bardziej inwazyjnym zabiegiem. No i co jeszcze? Podoba mi się to, że w salonie używa się bardzo dobrych kosmetyków. No, jest duży wybór również zabiegów w tym salonie. Chyba we wcześniejszym vlogu pokazywałam Wam nawet taką małą zajawkę cennika, natomiast w opisie do tego filmiku zostawię Wam jeszcze raz namiary na ten salon. Jeżeli chcecie skorzystać z masaży, to Wam bardzo polecam, z zabiegów na twarz również Wam polecam. Myślę, że jest to naprawdę bardzo dobre miejsce, jeżeli o to chodzi, pełen profesjonalizm. No i chyba tyle, jeżeli chodzi o mój pobyt w spa, w salonie spa, także jestem zadowolona jak najbardziej. Czy się jeszcze tam wybiorę? Nie wiem, w najbliższym czasie nie planuję żadnych zabiegów, nie planuję żadnych masaży, zwłaszcza w tym salonie, ale nigdy nie mów nigdy, może się tak okazać, że znowu się tam wybiorę, także zobaczymy. No i cóż, myślę, że będę w tej chwili się z Wami, kochani, będę kończyć już, żegnać tutaj, bo zaraz muszę zabierać się za jakąś kolację, wykąpać się, mam ochotę na długą kąpiel, jakąś maseczkę, trzeba się przebrać w piżamkę. I powiem Wam jeszcze jedną taką ciekawostkę. Ostatnio odkryłam nowy serial, pokazywałam zresztą na Snapchacie i dzisiaj nadrabiamy kolejne odcinki z Massimo, a jest to Salem, taki ma tytuł ten serial. Nie wiem, czy oglądaliście, my dopiero zaczynamy pierwszy sezon. Nie wiem, czy są już dostępne inne sezony, będę musiała rozejrzeć się w internecie co i jak. No, także zapowiada się bardzo ciekawie, ja lubię takie filmy. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików. Buziaki, pa!